Wypierniczaj. Hej, witajcie, ze mną 3DX. Atakują nas. <laughs> Dobra. Jest ze mną Kamil.
Cześć!
Ja atakuję nas Charles. Wyjazd. Że...
Minął od razu nie wiem.
Zaraz ci wytłumaczę. Atakuję.
Właśnie.
Zostaw mnie. Szybko, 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 szybko. O nie! Nie! No to będzie koniec serii.
Wykolejenie. Minus waszych filmów.
Dziękuję, to koniec serii. Subskrybujcie, komentujcie. <laughs> Nie, to dobra. Odrodzenie. Nie spodziewałem się takiego ataku. Właśnie zaczynam odcinek i patrzę, coś mnie bije. No i to był Charles. A więc tak, Kamil, zaraz ci wyjaśnię, o co chodzi w tej grze. Wy możecie zostawić teraz suba, lajka, napisać komentarz, wykolejenie. Ciekawy komentarz, co?
To ciekawe, ile to napiszę.
No?
Pomyślmy. Jak to widzisz, to napisz.
No. Ciekawe, ile osób napisze to. Jak widzisz teraz to, to też napisz. Dobra, to by się ściągnęło nieskończoność.
Nie no, ale wam powiem tak.
Zaraz my będziemy
3DX się stara, nagrywa, ma 700 subów.
Dobra, zamknij. Zamknij się.
Kurde, piszcie mu coś, dajcie mu lajka, coś tego, rozwija się.
Zamknij. Zamknij.
On może być kiedyś fajny i sławny.
Nie, ja chcę być ty.
A wy tak patrzycie na to i mówicie tak, no dobra, nie.
Ja gram teraz horror. Ja powinienem w horrorach być przestraszony. A co to ma być? Jakiś pająk, kurde,
Dobra, ja teraz mówię. Więc kurde, zostawcie lajka.
Zaraz ci weźmę taśmę i ci przykleję buzię i dopiero... Jakiś pająk zamiast...
To nie chcę lajka, nie dawajcie lajka.
Dajcie. Ten pająk ma zamiast głowy, to ma wiertło. A więc tak, czekajcie. Jak coś? Dobrze jedziemy?
Nie. <laughs>
Tak, dobrze jedziemy. Tutaj sobie pojedziemy.
Nie no, bliżej. Takie bliżej.
No dobra, to bliżej. Bliżej? Tu?
No tutaj.
A czemu nie dalej?
A bo tak.
No dobra, a więc... O Jezu. Już ci tłumaczę, o co chodzi w grze. W grze chodzi o to, że musimy robić misję.
O.
W grze, bo ostatnio też czytałem, w grze musimy zrobić 3 główne misje obowiązkowe, żeby pokonać tego Charlesa.
No to się domyśl.
Ale zanim to zrobimy, musimy jeszcze zrobić misję z bronią, gdzie zdobędziemy nowe bronie. W tych 3 misjach możemy zrobić jaja, które są tutaj na środku wyspy, jest taka świątynia, w której wsadzimy te jaja. Niby Charles ma do nich przyjść i my możemy go dopiero pokonać. Bo za każdym razem, gdy zjedziemy mu z tak dużo HP, to on ucieka do lasu i się go nie da pokonać. No. Misja jest tutaj, więc zaraz hamujemy. Dobra, hamuj! Hamuj! No hamuj!
Spokój.
Dobra tam, kurde.
Eugene told us we'd have a newcomer soon. I suppose that would be you. There's some scrap metal in the balcony room of my house that you could use to repair and upgrade your train. Here's the key. And although the balcony is right behind me, <laughs> I'll just mark it on your map. As a side note, talk to anyone around here, and they'll do whatever they can to help. Anyone not wearing a mask, that is. Check out the balcony and take whatever you can use. Good luck with everything.
Uwaga, ludzie w maskach są źli.
Wiesz, w ostatnim odcinku się tego dowiedziałem. Jeśli nie widzieliście ostatniego odcinka, miałem tam chwilowy dryk przestraszenia.
A? No, ja nie wiedziałem.
I to wiesz co najlepsze? I to miałem dryk przestraszenia przez kolesia w masce, a nie Charlesa. I to było bek.
Dlatego mówię, spotkacie kiedyś kolesia w masce, uciekajcie, <laughs> żeby nie mieć abstynencji.
Dobra, wbijamy. Szczególnie gdy to jest Kamil. Gdzie ma? A tu jest balkon, kurde.
Dlaczego ja? Ale jak ty na
Czekaj, czekaj, tu idę ja na balkon. Heo, heo. Czekaj, tak? To jest balkon?
Nie, nie ma.
O kurde. No i powiedz mi, gdzie tu są ludzie?
Gdzie
Gdzie tu są ludzie? Bo ludzie mieli mi pomóc. Tylko nie w maskach.
No, a tutaj jest...
Dobra, zbieram złom. Złom zebrany, mapa jest, zdjęcie siup. O, fotka.
O, kartka.
Czekaliśmy cierpliwie, ale ostatnie dni były delikatnie mówiąc chaotyczne. Charles stał się ostatnio bardziej agresywny i zaczynał się martwić, ilu z nas doczeka się pomocy bogiem Eudża. Liczymy na ciebie.
A, weźcie.
A na kogo? Na mnie? Kurde, jestem dobry. Siup, skok z balkonu.
Dawaj.
No i nogi połamane.
O. Kostka skręcona, ale nie.
Ma pani antybiotyk na połamanie nóg?
Antybiotyk.
Cicho, ja biorę antybiotyki, tam żadne papierki. Dobra, jedziemy. To co, tutaj?
Tak.
Potem pojedziemy sobie chyba do misji z tutaj, o Jezu, daleko. Do misji z bronią i do misji głównej. Jakby co w misji głównej będą kolesie w maskach, tego ci mówię pewien. I na tym zakończymy nasz odcinek. Jaju. Uwierz mi to, no uwierz mi, te misje są długie.
O! Film! A!
A my sobie ulepszymy teraz pojazd, no pociąg.
Prędkość, kurde, tak.
Prędko, czekajcie. Dobra, zaraz dojedziemy i leczymy. Leczymy do max, no do prawie do maksa.
No, kurde. Tak mówi.
Hamuj! A Dawid driftem, teraz wiesz, tak ta lokomotywa tak driftem leci tutaj.
Tak, wala wszystko.
Dobra.
No ja nie mam.
A jakby co, Charles nawet stamtąd może teraz biec na mnie. Więc kurde. O, czekaj. Złom.
A jak on cię widzi?
No normalnie, będziemy takie słyszeć takie tu, tu i to oznacza, że on już biegnie na nas. Znaczy, blisko nas jest.
Ale...
Dzień dobry, komo...
O, panie Stanisław.
A oczywiście przez okno nie mogę.
Dzień dobry, panie
Dzień dobry.
Look, kid, I know you're supposed to be some fancy pants monster hunter, but
Stanisławie.
I didn't break anything but a sweat. I got some lock picks, but I don't know how to use them. Here, take them. If you can get that chest open, you'll earn my respect, and I might just give you some scraps to help improve your train.
Ludzie w maskach. <laughs>
<laughs> Dobra. O, złom. Czyli gdzie mamy iść? A co my mieliśmy zrobić? Dostaliśmy wytrych.
Wytrych.
A, czyli przyjechaliśmy tu po wytrych? A nie, tu musimy iść. Otwórz skrzynię na złomowisku Darela, używając wytrycha. No dobra. To może sobie to czekaj, zaznaczę sobie to, bo jestem ślepy.
To idź. Tylko nie jedź, tylko idź.
O, a. Dubi, dubi, dub. Czekajcie. Złom. Jest skrzyneczka. Siu. A, musiałem przycisnąć. O. Kurde. Kurde.
O, i będzie do 5 będzie.
No i co to będzie? Oho.
O.
Karteczka. Wrócę, kończyć misję, dobra. Tutaj patrzcie, parkour. Siu, siu.
Napiszcie 3D parkurowiec, a przypnie wam
Dzień dobry.
<laughs> That's an odd-looking piece of junk you found inside there. Bit of a letdown, to be frank. But you earned my respect, so here's some scraps, like I promised.
Elo. <coughs> O kurde.
8 minut. Ej. A.
Dobra, tu już nie ma co iść.
My to nagrywamy, gdzie jest mecz Argentyna-Chorwacja. I pytam was <laughs> nie o ten mecz, ale pytam was o Francja-Maroko. Jak obstawiacie wynik?
Gówno. Przepraszam.
Ja myślę, że Francja
O kurde, mamy... Dobra, my gramy ten w horror tam. Tutaj powinien być jakiś...
wygra.
Cicho, my gramy w horror. Dobra, szybkość, bicie, pancerz i bicie.
No nie jest. Na razie to
No chłopie.
Na razie to mnie nic nie wystraszyło.
Dobra, potem nagrywam kolejny horror i skopię się normalnie. Ja stoję na baczność, tylko niech tu przyjdzie. No musimy tyle przejechać, więc trochę drogi tam zajdzie.
To może
Więc możemy pogadać. Chyba że zaraz Charles przyjdzie. Ej, która lepsza broń, ta? Czy... Jezu. Ej, co by się stało, gdy teraz wypadł? Czy o taka?
sprawdźmy to.
Czy ta? Właśnie nie wiem, kurde.
Choć nie, to za, nie, to jest bardziej, ta bardziej.
O, zobacz, czekaj, ta. Siła rażenia, zasięg, spowolnienie i szybkostrzelność, ale ta ma... Ta bym powiedział, że jest lepsza, ale ta go spowalnia bardziej. Czekaj, zaraz zobaczymy, gdzie my jesteśmy. Dobra.
Ja to słyszę.
Też to słyszałeś?
Tylko czy to jest...
Czy to jest on?
Nie dowiemy się.
Chyba nie.
Ej, weź daj chwilę, ja chcę strzelić.
No strzel sobie. No ale co ty chcesz strzelić? No. Super. Strzeliłeś, gratulujemy ci strzału. Super.
10 minut.
Co możemy tu porobić? Możemy zmienić sobie kolor lokomotywy.
Przewijcie.
Rozmawiać. Mogę być nie. Nie mów o Francji. Przestań gadać o Francji. Dobra, biorę jednak miotacz ognia, bo z nim jest fajnie. Ui.
Aha. I to
Dobra, to co, podpalamy. Co?
Co podpaliłeś?
Ej, to był miotacz ognia? Czy to miotacz ognia mnie uderzył? Dobra, lepiej się Kamil bije 3 dexa. No. Co bijesz 3 dex? Dobra, siadaj. Dobra. Dobra. No wierzcie mi, przewincie. Kamil? My chyba źle pojechali. Zawracaj! Zawracaj! O nie. Dobra, no to wiecie, jeszcze trzy. O nie, to koleś w masce.
Pal go! Pal go, pal go, pal go, pal go, pal go, pal go.
No. To był koleś w masce.
Dzieci w wieku poniżej 8 lat nie, bo nie,
Ale czemu? Czemu?
bo jest krew.
No i? No i?
Żartuję. Na 3 lata.
Czekaj, nie, tutaj ja nie miałem. Czy kiedy będzie ta taka stacja, że się tu zamienia? O jeszcze, kurde.
O Boże, nie, to będzie nudne, jak to jedzie. Tak.
Tak, dlatego powinniśmy zrobić zdjęcie, ale nie mamy cięcia.
To 10 tysięcy.
Nie, nie będzie.
Nie. No nie, ale nie dobrze się. A właśnie, czemu się wbija jakieś inne rzeczy?
Stój! Stój, śmieciu.
Dziwne rzeczy.
Tak? Nie gadaj, że za... Idealnie, patrzcie. Normalnie drift. Szybko, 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 szybko. Przełączaj. No. Szybko, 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 szybko. W ciuchci jest najbezpieczniej, pamiętajcie.
Ciuch, ciuch, koła w ruch. Juhu. No.
Jeszcze 15 godzin
Czemu 15 godzin? Stój! No stój! Nie! Stój! Stój! Będę pierwszy. Ha. Tak? Dobra, jestem pierwszy. Jedziemy w prawo. Wziąć jakiś Gdzieś tutaj?
Tak.
Pokaż. Czekaj, dobrze jedziemy? Dobra, zaraz będziemy w misji. Chyba. Chyba, że Charles. Ale Charles coś nie atakuje.
No.
Może go wezwę, nie wiem. Jesteś chudy!
Ja śmierdzi.
Masz sześć nóg.
Śmierdzi.
Nie. Wąchałem.
Ach.
O, lak, wspaniale. Tak się... Dobra, my zaraz dojedziemy.
Ale księżyc miałeś.
My zaraz dojedziemy. Zaraz ty... Jezus.
Zobacz na księżyc. Masz, masz.
Gdzie to się?
Ja widziałem. Oła.
Ej, patrz, patrz. Patrz, jestem Charles. Dobra, uwaga, hamuj, hamuj. I ziu. Wyhamuję idealnie. No kurde, patrz. Dobra, może trochę się popisać. O, parkowanie równego. Nie. Nie ma prawa jazdy na Uuu, rakietnica.
Księżyc jest nadzieja.
Mamy rakiety. Wiesz, dasz.
Paul asked me to design a new weapon to help you hunt Charles, and using my extensive demolitions experience, I made this rocket launcher. I've been wanting to see Warren's empire crumble for a long time, so building this puppy was a hell of an opportunity. Now that you're here, I need a few minutes to remove some safety features. While I'm working on that, why don't you bring that box of rocket ammunition back here from inside the bunker down the rail?
Dobra. Co jest przy torach? Gdzie to zna... Ja <coughs> trzymam tam biec na piechotę? No muszę...
Właśnie, piątkę sobie idzie.
No dobra. Ale piękny las. Nikogo tu nie ma. Pusto. Oby.
Jesteśmy wolni.
Chyba. Chyba.
Pa, jest księżyc.
Gdzie? <gasps> Wow. Biegnij. Biegnij.
Przecież ja wiem, kiedy by szedł chyba. No, kurde. O, złom. Siup. Patrz, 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 patrz. Dzień dobry, tutaj komornik. Proszę otworzyć. Albo wyważę te drzwi. A co ja mam tu zrobić? Znajdź drogę do pobliskiego bunkra, aby z niego skrzynię z rakietami. No to otwórz mi te drzwi. Dostałem kluczyk jakiś? Nie, nic nie dostałem, super. O, proszę otworzyć tu komornik, zabieram rakiety. Co ja mam? No i znów nalipałem. O, co to? A.
Jesteś chory?
Dobra. Mamy dynamit. Dobra. Pyk.
Tu, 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 tu.
O kurde, i jak trzasnął. Dzień dobry. O, super. Mogę... A, to, tak. Ej, ej. Rakiety! Moje rakiety! Co się stało?
3DX umarł, dziękuję za odcinek.
Umarłem przez wybuch.
Dziękuję.
Wybuchłem.
Dziękuję za odcinek i do zobaczenia.
<clears throat> A więc wiecie co? To było na tyle z tego odcinka. Zrobiliśmy tyle, ile się dało.
Tak.
Większość odcinka słuchaliśmy głupich historii Kamila.
Tak.
Tak, więc
Byłem kiedyś w lesie i spotkałem komputer, który się kręci na pomarańczy.
to było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, do zobaczenia. Nara.
Dokładnie.